W ostatnim odcinku przygotowaliśmy rowery do jazdy, a że dzisiaj słoneczko nas przywitało, zaplanowaliśmy wycieczkę rowerową.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown.
Tu musisz sobie tu przełączyć, na dwójkę już. Tu. Tu. Tu, tą ręką, na dwójkę. No czekaj, czekaj.
Chyba klasyczek matki Polki.
Czekajcie.
Feeling, but the feeling is all gone.
No to prowadź.
Feeling is all
Zobacz, tu na jedynce miał być.
Feeling is all gone.
Gdzie ten uśmiech na twarzy? Może cię kask uwiera? Hania, idź tam za panią na górę.
Ja też?
No chyba, że umiesz ruszyć. Wejdź tutaj. Wejdź tu, jak nie jest tak stromo.
No już idę z nią, ona i tak będzie szła.
No niech Hania idzie. Idź sobie, Hania. No zmęczysz się niepotrzebnie. Idą nasi podchodzowcy. A wystarczyło pedałować.
If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is golden, carrying with the light of day.
Chcecie zejść? Chyba jest za ostro, wiesz? Chcesz spróbować na jedynkę?
Rozpina się Hańcio, ale mama trzyma wszystko.
Trzymasz na pewno? Tutaj nasi wędrownicy, ostry podjazd. Ania się boi. A ja jadę. Na jedynce. O! Cisnę na jedynce. O, ostro jest. Jeszcze trochę w górę. 200 metrów.
Kościół został zbudowany z sosnowych bali w miejscowości Wang w południowej Norwegii na przełomie XII i XIII wieku. W XIX wieku świątynia stała się za mała na potrzeby ludności miejscowości Wang. 28 lipca 1844 roku świątynia Wang stała się kościołem miejscowej parafii ewangelickiej i jest nim nadal, stanowi atrakcję turystyczną Karpacza. Konstrukcja kościoła wykonana jest bez użycia gwoździ. Wszystkie połączenia zrealizowano przy pomocy drewnianych złączy ciesielskich. Dobudowano też wysoką kamienną dzwonnicę, która chroni drewnianą świątynię przed wiatrem znad Śnieżki.
Idą nasi wyprawnicy. Ale rower po to chyba, żeby jeździć, a nie pchać.
Zmęczyłam się, gorąco mi.
To jest dla kogo? To jest dla kogo?
Mam ochotę na czekoladkę.
Idź tam cennik lepiej przeczytać, czy my coś potrzebujemy.
Zwiedzanie placu kościelnego, 6 zł, 3 osoby.
Idziemy zwiedzać.
Poczekaj, po niemiecku tutaj jest napisane.
To może jakaś woda młodości? Mama przeczyta nam. No i co? Co to za woda? Życia czy śmierci?
Jakieś Joanny.
Woda Joanny? Masz nietęgą minę. Uciskacie? Co? Słyszę coś. Hania, ty słyszysz to?
A to twój?
Tak. My sobie tu chodzimy, on sobie lata.
Tak?
No, fajnie, nie?
No ja. Zajebiście. Nawet nie zauważyłam.
Dwa w jednym. Jak myślisz? Dobry pomysł?
Tak.
Puścić drona, a my sobie chodzimy. Z dołu wygląda tak, a z góry?
Tylko żeby karta nie wypadła.
Co tam widzisz, Hacio? Ty chyba na góry musisz patrzeć, a nie na gwiazdy. A co tam dubiesz?
To się rusza.
No, chyba nie powinnaś wchodzić, bo to chce chyba spaść.
Nic nie widzę, bo nie ma żetona.
O nie.
Spakowani?
Ja tak, bo telefon prawie zostawiłem.
Pochodziliśmy, polataliśmy troszeczkę wokół świątyni Wang. Teraz jedziemy dalej. Ja panicznie boję się zjechać stąd.
Jakimś łatwiejszy może.
Bo wjechać nie wjechałam, tylko weszłam. Jak na razie jeden upadek zaliczony. Mam nadzieję, że nie będzie tego więcej.
Ale chyba...
Pomyliłam przerzutki i jadąc pod górę zamiast na dwójkę przerzuciłam na siódemkę. I sytuacja diametralnie uległa zmianie.
Mhm.
Szymon, ja słyszę, jak mi się plecak odpina. Jak oddycham.
No dobrze.
Nie oddychać?
No i kończymy tutaj. Nie pękaj.
Boję się.
Powolutku jedz sobie.
Calling you. Are you falling? Calling you.
Jedziemy główną drogą, tak jak samochodem. Ale to jest czyjś. I pan tam jest. Nie możesz. Dawaj, jedziemy dalej. Wow, tu jest dość stromo. Jedź szeroko. No dawaj, dawaj. Nie.
Are you falling?
Prawym mocno hamuj, a lewym pomagaj.
Calling you.
Tak, dalej będziemy w dół jechać. No.
Just wanna pack up my things and go. Just wanna be free, just wanna zone, just wanna flow, just wanna hang with the gang, but sometimes chill on my own. Just wanna do me, just wanna doze, just wanna live and see how it goes. And the goals just keep on going, yeah. This life we live is a roll. When there's love in the rave, you know. When there's love in the rave, you know. All inside you, all in the soul, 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 soul.
Hotel, który Wam przedstawiamy, jest jedną z nowszych inwestycji rodziny Gołębiewskich. W środku znajdziemy 880 pokoi. Posiada bardzo rozległy teren, jak widzicie ogromny basen. Jest również kilka restauracji, park wodny, kilka innych atrakcji dla dzieci. Niestety przed wejściem nikt na nas nie czekał, więc jedziemy dalej. Może jeszcze kiedyś będziemy mieć okazję być w tym hotelu.
Tunel! A ty już poznajesz? Pozmieniało się?
Teraz będziemy szukać miejsca, do którego ja jeździłam na kolonię jako dziecko.
Nie było, nie? Tak myślałem. O, ktoś tu ma ładny chill. Tu w prawo chyba. Wow. Wow, jak ślisko na tym. Wow. Przypominasz sobie już? Ruda będzie więcej pamiętać. O, zobacz, mama ma tu wspomnienia.
My jesteśmy teraz pod domem, pensjonatem Grześ, do którego ja jeździłam na kolonię jako dziecko. Byłam tutaj kilka razy i teraz jest tutaj dom seniora o tej samej nazwie.
Też dla was.
Teraz też dla mnie.
Prosto.
A tu krzaki?
Prosto.
Prosto.
I should slow down, take it easy. I just keep on staring at my phone. Yeah, my head's spinning, heart's racing, knowing that you could give me a call. I should slow down, take it easy.
Co to?
I just keep on staring at my phone.
A. Po trawie?
Yeah, my head's spinning, heart's racing, knowing that you could give me a call.
Mokro będzie bardzo. Królik!
I lay awake at night because do I want this too much? I know I have burned you once before. You can chew me up and spit me out if you don't wanna see me anymore. But I just wanna try, because all that I can think about is you. And I don't know what to do. Can I stay for a while? 'Cause I don't know any better. I should say something clever, but I can't think whatsoever. Oh, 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 because my logic's out the window when I'm sitting next to you. Go ahead and break my heart if you want to, but I'll stay for a while if that's okay with you. Am I a crazy person, maniac? 'Cause I just wanna jump right in with you.
Wow!
Pewnie krasnale tu mieszkają.
Wow! Wow! Nie kłóćcie się! Nie kłóćcie się! No, dobry kamuflaż, prawie nie widać. Drugi bardziej na pustynię. Ale traska była zacna, nie powiem. Tu jechaliśmy. A tu drzewo. I koniec gadania.
A rower. Mój tata się śmieje z mamy.
No tu bokiem woda leci. Uwaga, bo tu woda bokiem leci. Wow, ładnie. No, tu fajnie, Hania.
A i tam jest ręcznik.
No.
Zobacz.
My kiedyś stawaliśmy tam po środku.
Wow.
Tam mam zdjęcie, jak stoję na środku tego.
A. To o to wspomnienia chodziło? I co tam jeszcze robiłaś na środku? Mama się nie chce przyznać, Hania.
Chodź, tak.
Mam dwie takie duże.
Wow, naprawdę.
Chłodno tu jest.
Chcesz kurteczkę?
Can I stay for a while? 'Cause I don't know any better. Yeah. I should say something clever, but I can't think whatsoever. Oh, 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 because my logic's out the window when I'm sitting next to you. Go ahead and break my heart if you want to, but I'll stay for a while if that's okay with you.
Tu? Weź na trawę. Wow.
If that's okay with you.
Ładnie. Podobno zdjęcia robimy. Hania, ty też robisz zdjęcia?
Czesać włosy.
O, czuję, że będziesz robić fotę. W kasku? Jednak?
A miałam robić fotę?
No myślałem, że chcesz sobie zrobić fotę tutaj z takim pięknym okazem architektonicznym. No, Hancio, już umiesz upadać. Ładnie tu. I rumak.
I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kinda twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Fuck, here comes the double vision. Does Megan Fox have a twin or something? Might be the Prozac kicking in, but she tossed her drink in my face and I didn't even flinch.
My mom says love's not easy, just keep your head held high. People will find you pretty, I just wonder where they are. You like my Batman t-shirt, it costs like $50. Someone must think I'm pretty fly right now. Maybe I'm going crazy, can't catch a break lately. And I just wonder what you gotta do, what you gotta
I was out drinking, looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around. No, I won't ever let you down. I promise you that I hold on. I know that it gets tough sometimes, so I'm here to remind you, love. The sun will shine on you wherever you go, wherever you go.
Tak, to już koniec tego odcinka. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście do końca. Pamiętajcie, że posiadamy dla Was kod rabatowy minus 10% na pobyt w hotelu Tremonti w Karpaczu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.